Wymagania wobec siebie przebrane za światło. Czasami to, co wydaje się światłem, nim nie jest. Czasami to, co uważamy za rozwój, jest niczym więcej niż nową formą ukrytego zapotrzebowania. Nowa maska, bardziej wyrafinowana, bardziej duchowa, ale równie uciążliwa. Pułapka pozytywnego myślenia często przybiera subtelną formę wewnętrznej przemocy. Presja, by czuć się dobrze. By być zdrowym. By pokazać światu, że wszystko masz poukładane. Nawet jeśli w środku wciąż jest ból, zagubienie lub smutek. Zwroty takie jak przyciągasz to, o czym myślisz, jeśli nie czujesz się dobrze, nie zmaterializujesz niczego dobrego, lub musisz podnieść swoje wibracje za wszelką cenę są powtarzane jak mantry, ale zamiast nas wyzwolić, wręcz nas więzią. Sprawiają, że czujemy, że jeśli cierpimy, ponieśliśmy porażkę. Że jeśli szybko się nie wyleczymy, coś jest z nami nie tak. Że jeśli nie potrafimy zachować pozytywnego nastawienia, to dlatego, że nie jesteśmy wystarczająco rozwinięci. Widzisz? To ta sama stara historia o byciu niewystarczającym. Ale tym razem przebrana za duchowość. Gabor Mate wyjaśnia, że kiedy odłączamy się od naszych autentycznych emocji, nawet z dobrymi intencjami, powtarzamy traumę. Bo wewnętrzne dziecko nie potrzebuje, żeby mu mówić, że wszystko jest w porządku. Potrzebuje kogoś, kto spojrzy mu w oczy i powie, to w porządku, że tak czujesz. Nie musisz już tego ukrywać. Kiedy wymuszamy pozytywne nastawienie, żeby uniknąć bólu, ponownie się zaniedbujemy. Dajemy sobie ten sam sygnał, który świat dawał nam, gdy byliśmy mali. To, co czujesz, nie jest ważne. Ale jest. To wszystko. Nie musisz być idealny. Nie musisz zawsze wibrować wysoko. Twoja wartość nie zależy od nastroju, ani od twojej zdolności do utrzymania motywacji, szczęścia czy pozytywnego nastawienia. Prawdziwa transformacja nie następuje wtedy, gdy udajesz, że wszystko jest w porządku, lecz gdy pozwalasz sobie być w pełni obecnym w tym, co jest. Z tym, co boli. Z tym, czego nie rozumiesz. Z tym, z czym nie wiesz, jak sobie poradzić. I stamtąd, z tego szczerego spotkania z samym sobą, światło zaczyna się pojawiać samo. Nie dlatego, że je wymuszasz, ale dlatego, że w końcu przestajesz walczyć z ciemnością. Wymagania wobec siebie mogą przybierać tysiące form. Sukces, samokontrola, dyscyplina, pozytywne nastawienie, a nawet duchowość. Ale to nie ta maska leczy. Leczy pozwolenie. Pozwolenie na bycie sobą. W złamanym. W bezbronnym. W ludzkim.
Dzisiaj, zamiast dążyć do bycia światłem, pozwól sobie odpocząć. Pozwól sobie nie mieć odpowiedzi. Pozwól sobie być prawdziwym. Bo bycie prawdziwym to najbardziej radykalny akt miłości, jaki możesz sobie ofiarować. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej przestrzeni autentyczności. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy kontynuować odrzucanie warstw, które nas od siebie oddalają.